Cześć, tu Marta z szuflada mart kropka p l i tym razem będę popełniać tak zwane paint overy, czyli rysować na pracach obserwatorów i poprawiać błędy, które widzę.
Nazywanie tego błędami może nie jest zbyt adekwatne i nie jest dla mnie też zbyt komfortowe, bo raczej mam na myśli rzeczy, które można poprawić, ulepszyć. A słowo błąd sugeruje, jakby było tylko jedno poprawne rozwiązanie. Tak oczywiście nie jest, ale pokażę Wam moje poprawki, wyjaśniając, dlaczego je nanoszę. Myślę, że takie paintovery mogą nas wszystkich wiele nauczyć. Na każdy z nich poświęciłam nieco ponad godzinę. Zacznijmy od portretu autorstwa Weroniki Maciejewskiej, która wykonała go na podstawie tej referencji, którą widać po lewej stronie. Ogólnie rysunek wygląda bardzo ok, więc moje poprawki będą raczej drobne. Proporcje są nieco stylizowane, nie takie jak na zdjęciu, więc nie będę ich zmieniać, ponieważ fajnie to wygląda. Na początek wezmę duży pędzel airbrush i postaram się nieco bardziej zunifikować koloryt skóry, tak żeby mocniej zlewał się on z cieniami. W ten sposób stworzę mniejszy kontrast między cieniami a lokalnym kolorem skóry. Twarz jest oświetlona na referencji dużym, miękkim źródłem światła, dlatego nie widzimy na niej mocnych cieni. Jednak te, które na tym zdjęciu są, trochę bardziej podkreślę na ilustracji. W ten sposób zwiększę bryłowość pewnych elementów na twarzy. Mam na myśli tutaj na przykład dolną lewą powiekę albo nos. Aby uzyskać taki efekt, muszę zadbać o to, żeby krawędzie tych cieni były ostre. Myślę, że to, co najbardziej wzmocni ten rysunek, jest to design kształtu włosów. Można ulepszyć ich rytm. Najpierw wstępnie zmienię ich kształt przy pomocy narzędzia formowania. Jednak tutaj, żeby to zrobić, to muszę wyciąć najpierw tę różę czy peonię, która znajduje się przed postacią i w ten sposób będę mogła się zająć bardziej włosami, bo będę widziała ich cały obraz. Przeniosę więc kwiatka na inną warstwę. Gdy postać pozostała sama, to widzimy, że włosy mają trochę taki dziwny kształt. Na zdjęciu ma to sens, ponieważ są one odgarniane przez rękę i dlatego widać na nich taką prostą krawędź. Normalnie jednak włosy, tak zwieszone luźno, powinny sprężyście poddawać się grawitacji. Uzupełnię więc ten fragment włosów, zwracając uwagę na to, aby zachować dobry rytm. Bardziej też oddzielę od siebie pasma włosów, rysując krawędzie pomiędzy nimi ciemniejszym brązem. Fajnie, jeżeli kosmyki włosów nakładają się na siebie w formie warstw, to znaczy jeden wygięty kosmyk znika gdzieś pod kolejnym, a potem znów gdzieś wychodzi i tak dalej. Określam, które kosmyki są z przodu, zaznaczając pod nimi cień, który pada na pozostałe kosmyki, które znajdują się pod nimi.
Warstwa włosów najbliżej twarzy jest najciemniejsza, ponieważ są one tam najbardziej pod spodem, więc staram się pokazać, że jest to inna warstwa włosów, wyraźnie oddzielając ją ciemniejszym kolorem. Zbuduje to też fajny kontrast między włosami a twarzą. Nakładam bardzo uproszczony odblask na włosy, aby nie tracić czasu na dokładny rendering. Oznaczyłam, że główne światło będzie padało z prawej strony z góry, dlatego odblaski pojawią się w takich miejscach, w których światło bezpośrednio pada na kosmyki włosów, czyli na środku, tam gdzie jest jakby taki szczyt zagięcia danego kosmyka. Dodam też kilka mniejszych kosmyków, żeby zwiększyć różnorodność kształtów pod względem wielkości. Naniosłam też światło ambientowe w górnej części włosów, żeby pokazać, że znajdują się one właśnie w tym otoczeniu, że są jego częścią, a otoczeniem jest to morskie tło. I tutaj właśnie, jeżeli już jesteśmy przy tle, to odrobinę zmieniłabym jego kolor. Mamy tutaj wyróżniający się żółty kolor na koszulce postaci, więc fajnie byłoby tutaj zastosować kolory komplementarne, a kolorem komplementarnym do żółtego jest niebieski, więc zmienię trochę to tło, które idzie w kierunku zieleni, tak żeby szło bardziej w kierunku niebieskiego. Patrzę też, czy na włosach będzie dobrze wyglądał rim light, aby bardziej odciąć sylwetkę z tła, ale po paru próbach uznaję, że raczej niekoniecznie, jednak zostawię lekki rim light na górze włosów i zmienię jego kolor na żółtawy. W ten sposób góra rysunku stworzyła balans kolorystyczny z dołem rysunku. Ilustracja wyda się wtedy bardziej spójna, jeżeli pewien kolor pojawia się w wielu miejscach na ilustracji, a nie tylko na jednym obszarze. Zróżnicuję też walor tła, aby nadać troszkę mu jakiegoś dynamizmu. Zwiększyłam też nieco topologię bluzki, żeby wydawała się bardziej trójwymiarowa i teraz jakoś postaram się wkomponować tutaj kwiatka w tę całość. Ogólnie samego kwiatka raczej bym wykluczyła z ilustracji, bo nie widzę tutaj, żeby dodawał coś do niej. Jednak postanowiłam, że w paint-overach będę chciała jak najbardziej zachować oryginalną koncepcję autorki, więc postaram się jakoś tego kwiatka uwzględnić. Kombinowałam, żeby dziewczyna na ilustracji trzymała go. Wówczas będzie on miał więcej sensu niż jak będzie tak lewitował w powietrzu. Jednak wówczas rysunek bardzo by się wydłużył i kompozycja zupełnie musiałaby się zmienić. Tło przestałoby być okrągłe i musielibyśmy tutaj raczej zmienić większość koncepcji. Nie chciałam rysować samej dłoni, ponieważ zawieszona w próżni wygląda dziwnie, natomiast jeżeli chciałabym dorysować fragment ręki, no to głupio byłoby uciąć ją w łokciu. Raczej nie ucina się na fotografiach ani na ilustracjach osób w stawach. Wygląda to po prostu źle. Dlatego cofnęłam się z tym pomysłem z dłonią trzymającą kwiatka i postanowiłam uwzględnić tę peonię w jakiś inny sposób, wpinając na przykład dziewczynie we włosy. Jednak i tutaj wyglądał dość nienaturalnie. Dlatego ostatnią koncepcją, na jaką wpadłam, jeżeli klient koniecznie chciałby mieć motyw tego kwiatka na ilustracji, bo na przykład e, tworzyłabym awatar dla florystki, no to stworzyłabym z niego obramowanie, ramkę.
Podobnie jak tworzę to na ilustracjach ślubnych. Wówczas powstałoby bardziej coś takiego. Myślę, że to chyba byłaby najlepsza z opcji, jednak jeżeli miałabym wybierać, to zdecydowanie bym wykluczyła kwiatka w ogóle. I zostawiłabym na ilustracji dwa kolory komplementarne, żółty i niebieski, które ładnie ze sobą korespondują i tutaj naprawdę więcej nie potrzeba, im mniej, tym lepiej. Dopiero gdy to nagrywałam, zorientowałam się, o co mogło chodzić z kwiatem. Gdy jeszcze raz spojrzałam na szkic, zauważyłam, że jego łodyga stanowi naturalną kontynuację ramki. I w tym przypadku jak najbardziej miałoby to większy sens, tylko wówczas trzeba byłoby tę ramę w formie wyraźnej linii zostawić. Ogólnie myślę, że rysunek przede wszystkim nabrał ciekawych kształtów poprzez design włosów. Tutaj mamy kadr z Władcy Pierścieni. Po lewej stronie widzimy referencję, na podstawie której został narysowany ten rysunek. Kolory na ilustracji są cieplejsze, bardziej spójne, co moim zdaniem jest nawet na plus, nie muszą być bowiem oddane jeden do jednego z tego kadru filmowego. Światło bowiem na kadrze jest naprawdę ostre, miejscami wręcz białe, więc uważam, że w tym przypadku nie warto go kopiować jeden do jednego. Daje ono duży kontrast i twarze mogą zostać przez to przyćmione, jakby poszatkowane światłem i będzie trudniej jakby na ilustracji wykryć nam twarz. Jednak to jest taka bardziej moja preferencja niż jakaś ogólna zasada. Pierwsze, od czego bym zaczęła, to poprawa proporcji. Proporcje są bazą każdego rysunku. Skorzystam tutaj z wygodnego narzędzia formowania. Lekko zmieniam proporcje. Na razie nie na tyle, żeby postaci były podobne do tych ze zdjęć, ale na tyle, żeby spełniały regułę Loomis Head i poddawały się perspektywie. Te twarze nie są do nas zwrócone frontem, dlatego nie są idealnie symetryczne. Jedna strona twarzy może być szersza niż druga i może mieć zupełnie inny kształt. Usta zazwyczaj kończą się w tym miejscu, gdzie są zrzutowane jakby w dół po linii prostej źrenice, więc będę musiała je trochę wydłużyć z tej lewej strony. Oczy na ilustracji narysowane są tak, jakby postać była zwrócona do nas en face, jednak z perspektywy, w której ta głowa jest trochę pochylona w dół, no to oko ma trochę inny kształt. Postaram się tutaj obok narysować to, może w nieidealnym szkicu, ale myślę, że widać, o co mi tutaj chodzi. Widać mocniej górną powiekę, która jest schowana pod łukiem brwiowym. Postaram się w to oko w ten sposób uwzględnić na ilustracji. Na rysunku jest bardzo dużo różnych barw i plam, ale brakuje określenia takiej jednoznacznej trójwymiarowej formy obiektów. Dlatego najpierw zignoruję to padające, poszatkowane światło przenikające przez konary i liście i skupię się na tym, żeby nadać trójwymiarową formę korpusowi Froda. Zauważysz, że wokół jego twarzy jest dużo czarnego koloru na zdjęciu, bo tam nie dociera światło. Uwzględnię to też na ilustracji, bo ten zabieg pozwoli zbudować fajny kontrast między twarzą a otoczeniem wokół niej. Bardzo podoba mi się to i to jest na duży plus, że autorka pracy zostawiła bardzo dużo zróżnicowanych kolorów na twarzy. Dzięki temu bardzo łatwo jest zbudować koloryt realistycznej skóry.
Próbkuję właśnie te różne kolory i staram się je zastosować na twarzy tak, aby była bardziej trójwymiarowa. Więc uwzględniam wszystkie cienie rzucane i tak dalej. Zauważ też, że lewa część twarzy Froda jest ciemniejsza niż prawa. Twarz tutaj też na ilustracji jest dosyć żółta, więc staram się trochę bardziej zmienić jej koloryt w stronę różowego. Frodo ma piękne niebieskie oczy, więc postaram się na ilustracji to podkreślić. Dodam bardziej intensywną barwę i większy kontrast wokół oczu. Samym włosom również przydałby się lepszy design kształtów i wyróżnienie ich bryłowości. Poprawiłam nieco kosmyk, który opada na czoło i lekko niektóre kosmyki wyżej na głowie. Raczej staram się unifikować wszystkie kolory, żeby później na osobnej warstwie dodać dopiero to zróżnicowane światło, które nam te kolory pozmienia. Na razie nie przejmuję się właśnie tą zmianą kolorów, ale staram się renderować tak, jakby tego światła nie było. Zmieniam też tutaj topologię twarzy Samwise'a, aby w tym kącie nachylenia również poddawała się zasadzie Loomis Head. Określam na niej wyraźnie, gdzie jest strefa cienia i światła. A na sam koniec dodałam jeszcze ciekawe detale, które świetnie wyglądają oświetlone przez słońce, takie na przykład pojedyncze źdźbła trawy, jak tutaj widzimy przy ręce Frodo. Dopiero na sam koniec naniosłam warstwę z efektem nakładki, żeby poszatkowała nam kolory. Można by tak renderować dalej, ale myślę, że na tym etapie poprawiła się przede wszystkim klarowność rysunku. Uwaga zwrócona jest teraz na twarze, a obiekty pozostają bardziej trójwymiarowe. Poprawiłam też proporcje i myślę, że to były najważniejsze rzeczy, które tutaj się rzucały w oczy.
Zanim przejdziemy do ostatniej pracy, to w tym miejscu chcę Ci powiedzieć o społeczności martystów.
Jest to newsletter, w którym na zapis dostajesz paczkę pędzli wraz z ich omówieniem, mailowe lekcje od pana Gąsienicy, które pozwolą Ci zacząć z digitalem oraz dostęp do cotygodniowych motywujących czwartków martków, w których dzielę się z Tobą wskazówkami na temat rysowania w digitalu. Oczywiście wysyłam je co czwartek.
Dołącz korzystając z linka w opisie.
Ostatnim przykładem jest praca Klaudii, która zdecydowała się narysować Cruellę po obejrzeniu najnowszego filmu z Emmą Stone. Muszę przyznać, że im dłużej poprawiałam tę pracę, tym bardziej byłam pod wrażeniem gładkiego renderingu, który artystka tutaj wykonała. Nie widać go jednak na pierwszy rzut oka, ponieważ dużo elementów konkuruje tutaj ze sobą o uwagę. Cruella nie odcina się za bardzo z tła, które jest dosyć pstrokate, dlatego się mocno w nim gubi. Dostałam dwie referencje, na podstawie których zrobiony był rysunek. Widać, że z tej ciemniejszej wzięta jest mina i góra postaci, natomiast z drugiej strój. Zwiększę kontrast na tej pierwszej referencji, żeby była ona podobna do tego, co widzimy na ilustracji.
Przede wszystkim usunę napisy w tle, które pozwolą mi przenieść punkt skupienia, tak zwany focal point, na postać. Same cienie również na włosach są bardzo misternie wykonane, jednak przede wszystkim widać to z bliska. Natomiast z daleka gubią one nieco objętość. Dlatego to, co przede wszystkim zrobię, to design włosów, żeby był on ciekawszy. Cruella jest negatywnym bohaterem, a oni często przedstawiani są w towarzystwie ostrych kształtów, na przykład trójkątów. Dlatego w jej fryzurze dodam więcej takich kanciastych kosmyków, bardziej niesfornych. Jeśli chodzi o skórę, jest ona dosyć blada, ale jest trochę za blada jak na normalną skórę, natomiast za bardzo nasycona, jeśli chodzi o skórę Cruelli, więc polecam tutaj obrać jeden z tych dwóch kierunków. Ja wybrałam pójście w stronę białej skóry, bo pomoże ona podkreślić czerwone usta, no i też taką widzę na referencji po lewej stronie. Autorka pracy narysowała też Cruelli niebieskie oczy. Są one bardzo ładne, ale Cruella przez to nie ma silnego, zdefiniowanego spojrzenia. Jeżeli zmrużymy oczy i oddalimy pracę, to nie do końca wiadomo, w którą stronę patrzy. Więc albo bym przyciemniła nieco ten niebieski kolor, albo zmieniłabym właśnie oczy na te, które widzę na referencji, czyli brązowe. Dodaję trochę jeszcze cieni na twarzy, żeby były one bardziej zdefiniowane i żeby brwi też były pod konkretniejszym, mocnym kątem, żeby ta mina też była wyraźniejsza. Odrobinę też zwiększyłam objętość lateksowej kurtki, aby było widać na niej nieregularne zagięcia, że nie oblepia ona skóry idealnie, ale właśnie żeby tworzyła taki nieregularny kształt krawędzi na ręce. Jeśli chodzi o tło, to ono jest teraz dla mnie mało ciekawe, mało się na nim dzieje. Gdybyśmy je przyciemnili, no to włosy czarne by się zgubiły, natomiast gdybyśmy je rozjaśnili, no to białe włosy by się wtedy zgubiły w tle. Więc rozwiązaniem na to jest przyciemnienie tła tylko z jednej strony, oczywiście tam, gdzie włosy są białe. Aby nawiązać do oryginalnej koncepcji, to zachowam centki dalmatyńczyków po lewej stronie tła. I ten żółty kolor tutaj na fotelu nie bardzo pasuje nam do czegoś konkretnego, więc zmienię go na czarny. Mamy wówczas trzy główne kolory na ilustracji: czarny, fioletowy i biały. Myślę, że ciekawym pomysłem będzie jeszcze zakolorowanie połowy sukni Cruelli właśnie na czarny kolor, tak jak widzę to na referencji. Będzie to dla nas przydatne z tego względu, że pozwoli nam uzyskać większy kontrast między tłem a dolną dłonią. Trochę brakuje mi jeszcze czegoś w tle, jakby całość zdawała się być dalej zawieszona w próżni. Nie do końca znam ten film i nie wiem, co mogłoby się tam w tle znaleźć, ale po prostu postawiłabym na jakiś kompozycyjny element w takim razie, więc wymyśliłam, że dodam koło, które może trochę symulować księżyc. Księżyc trochę kojarzy nam się z wilkołakami, a więc taką trochę mroczną stroną baśniowych stworzeń, więc myślę, że to do Cruelli będzie pasować. Na koniec też dodałam jej czarne paznokcie, żeby w szczegółach podkreślić jej mroczny charakter.
I tak teraz prezentuje się praca. Myślę, że udało się przede wszystkim wyklarować sylwetkę z tła i uczynić nieco bardziej tę pracę spójną kolorystycznie.
Chciałabym podziękować wszystkim artystkom, które zgodziły się przesłać pracę do tego paintovera. Jest to pierwszy odcinek z tej serii, dlatego jeżeli macie ochotę na więcej, to wysyłajcie pracę na serwerze mART na Discordzie.
Do zobaczenia, pa!